Witam na kanale i zapraszam na kolejny film. Dziś film z ostatniego obiektu po Armii Radzieckiej, jaki chciałem zwiedzić na terenie naszego kraju. Zawsze gdzieś omijałem ten teren, a jest to schron dowodzenia Północnej Grupy Wojsk Radzieckich. Więc zapraszam. Co prawda Dolny Śląsk mnie i Łukasza przywitał dziś olbrzymim deszczem. Bardzo mocno pada, ale się nie poddajemy, więc zapraszam do zwiedzania tego obiektu. No to zaczynamy. Zobaczymy. Z tego, co się orientuję, obiekt standardowy, rosyjski obiekt, ale zobaczcie, jeszcze ładna mozaika na podłodze, czyli jakiś standard tutaj był. Jest to po prostu nic innego jak schron z prefabrykatów obsypany ziemią. Tak jak już kiedyś z wizyty na Szprotawie opowiadałem Wam. O, tu możecie zobaczyć, że to jest wszystko prefabrykaty betonowe. Tak jak wspominałem właśnie na Szprotawie, gdy zwiedzaliśmy tamten kompleks, że Rosjanie nie przywiązywali wagi, tak jak zresztą dziś nie przywiązywali zbytniej wagi do żołnierzy. Więc o, zobaczcie. Tak jak mówiłem, prefabrykaty. Obiekt jednorazowy. Wykonanie zadania. Wykonanie zadania i koniec. I się zmywamy. Zbieramy się, atakujemy dalej, zdobywamy teren, a ta cała reszta już jest niepotrzebna. Tutaj już słyszę, o, tutaj mamy wyjście. Pozostałość oprawy. Zobaczymy. O, tak, tak pada. Tak, tak to pada. Boczne wejście, wyjście. Oczywiście drzwi, jak możecie zobaczyć, były w miarę potężne.
Muszę przyznać, że obiekt na Szprotawie dużo większy, dużo większe wrażenie robił, ale typowo sowiecka konstrukcja. Spróbuję się dostać tam na pięterko wyżej. Zobaczymy, czy to się uda. Widziałem drabinę. To jeszcze pozostałości po instalacji. Ale podłoga cementowa. Ładna mozaika. Zobaczymy. Tam jest jakaś drabina. Zobaczymy, czy uda się wejść wyżej. No ale jakby to mogło być. O, tutaj spójrzcie. Podwieszany sufit. Także po bokach pokoje, sale, gdzie dowództwo mogło planować operacje. I z drugiej strony mamy to samo. Z drugiej strony mamy to samo. I tutaj na pewno będzie możliwość przejścia. Tak. Więc spróbujemy się. Jakieś fragmenty po różnych instalacjach. Spróbujemy się dostać tam wyżej. O, tam też jakiś wentylator, pozostałość. Spróbujemy się dostać na tą kondygnację wyżej i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Myślę. Oj, ta drabinka taka. I tutaj też wyjście, ale tutaj nie, to już raczej nie z epoki, ale amelinium się nie sprzedaje.
Amelinium się nie sprzedaje. Zobaczymy po tej drabince, co jest do góry. Jak wspominałem Wam, jest to ostatni obiekt, który zawsze gdzieś mi jakoś tak uciekał obojętnie, będąc tutaj w okolicy, jakoś tak nigdy nie miałem możliwości dojazdu. Zobaczymy, czy mi się uda zobaczyć tam. Ojejku, nie, nie wejdę. Nie wejdę. Nie, nie wejdę. Szczebel jest wyłamany. Chyba nie dam rady.
Jak się patrzymy na wiezie.
To nie ma. No, tu są nawet trytki. Nie będę ryzykował, tym bardziej, że weekend będziemy mieć bardzo interesujący. Bardzo, bardzo interesujący. Więc taka krótka relacja z tego obiektu. Mówię, tutaj nad Dolnym Śląskiem przechodzi jakiś niż z obfitymi opadami śniegu. Zagrożenie powodziowe, cały czas przychodzą alerty. No ale my się zdecydowaliśmy przyjechać, obejrzeć, bo mamy zaplanowane kilka rzeczy. Mamy wynajęty hotelik. Mamy wynajęty hotelik, tam się przenocujemy i jutro uderzamy na całkowicie inny obiekt. Zobaczymy, czy się tam dostaniemy, czy dojedziemy, bo istnieje ryzyko takie, że będą pozrywane może mosty, bo takie intensywne alerty docierają. A więc co, na tą chwilę dzięki za uwagę. No i co, do zobaczenia na szlaku. Cześć!